Legnickie lotnisko zostało wycofane z wykazu lotnisk Państwowej Żeglugi Powietrznej. Na tym terenie powstanie strefa przemysłowa. Nie wszystkim ten pomysł się podoba. Krzysztof Klimek z Kaczawskiego Stowarzyszenia Lotniczego od lat walczy o pozyskanie tego terenu.
Pan prezydent stanowczo, ale grzecznie odmówił nie, po prostu pochwalił działania stowarzyszenia, ale odmówił ze względu na to, że będzie przeszkadzało to mieszkańcom Legnicy.
Stowarzyszenie próbuje nawiązać współpracę z Ministerstwem Obrony Narodowej. Dzięki temu resort mógłby szkolić młodzież z zakresu wychowania obronnego. Zdaniem pana Krzysztofa lotnisko w Legnicy tętniłoby życiem.
Na 100% integracja środowisk lotniczych od modeli latających po statki powietrzne do 5700 kg, czyli skoki spadochronowe, szkolenie nawigatorów samolotowych, na pewno będzie ratownictwo medyczne, ratownictwo wysokościowe, wszystko, co jest związane w wychowaniu obronnym.
Prezydent Legnicy ma jednak inny plan na zagospodarowanie tego terenu.
Miejsca pracy są tutaj jako cel główny mój i moich współpracowników do osiągnięcia. Miejsca pracy dla Legniczan i rozwój miasta, rozwój każdego z osobna Legniczanina.
Prezydent podpisał umowę z Państwową Agencją Informacji i Inwestycji Zagranicznych. Teren byłego już lotniska jest na sprzedaż. Pan Krzysztof zapowiada, że tak łatwo nie odpuści. Chce stworzyć projekt uchwały, która zniosłaby poprzednią o likwidacji lotniska i przedstawić ją radnym.